Dobra, ja, ja kończę ostatniego rankeda.
Jest zmutowana. On myślał, że ty...
Dobra, Cygan, y, mogę wziąć...
On myślał, że ty siedzisz na tym spiku z nami.
Mogę wziąć Patryka Patiego ze sobą, bo on idzie ze mną w parze.
Eee, słuchaj, jest problem, bo musimy ich podzielić. Obiecałeś Dawidkowi plut.
Dobra, to, to zaraz będę.
Nie, nie, nie wytrzymam z tą grą, nie? Nie, no tak się wargaming nie robi, no. I gdzie tutaj była moja wina? Jadę farmić chłopów, nie? Wszystko to jest dla mnie do sfarmienia praktycznie za darmo. To jest, to jest dla mnie do sfarmienia za darmo. Robię tutaj pięć tysięcy uszkodzeń, tak o. Bo to są jakieś fałki, Minotauro, to wszystko łapie P D wszędzie. I dostaję D C K na podjeździe i się topię. Nie wiem, no.